Czy masz na przykład jakąś gwiazdę, e, o której marzysz, którą chciałbyś zobaczyć przed swoim obiektywem?
O, jest cała masa gwiazd naprawdę ze świata, z którymi chciałbym pracować i nie pracowałem. Teraz y, bardziej skupiam się na pracy w Polsce, więc tych wyjazdów jest mniej. Y, Są też kobiety, z którymi pracowałem i chciałbym powtórzyć. Na przykład Mila Jovovich była niesamowita. Y, Robiliśmy sesję chyba piętnaście lat temu. I do tej pory te zdjęcia są hot, y, więc chętnie bym się spotkał z nią jeszcze raz, bo naprawdę dawała od siebie bardzo dużo. Uwielbiam pracować z Julką Wieniawą. To jest torpeda. Zrobiliśmy właśnie nową, niesamowitą kampanię. E, No, nie ma nieudanego zdjęcia. Po prostu jej się nie da zrobić złego zdjęcia. Ją kamera tak kocha, że ona wchodzi na plan, zapala światło i każda fota jest udana. To jest ten dar, to jest coś takiego niesamowitego, mimo tego, że Julka nie jest bardzo wysoka, nie ma proporcji modelki wybiegowej, ale skrada każde zdjęcie i to o to chodzi.
Teraz chyba Julka zakochana.
A tego nie wiem, jesteśmy sąsiadami, ale no ja ciągle na planie, więc y, w domu bywam po dwudziestej trzeciej.
No i nie podglądasz, jak zakładam, kto tam do niej przychodzi.
Mamy bardzo wysokie bambusy, więc nic nie widać. e, Jest to super, pięknie szumią, e, ale szczerze mówiąc, Julka też bardzo dużo pracuje i nie zdarzyło mi się, żebym słyszał, że na przykład robi imprezę. Częściej wpada do mnie wieczorem. No, jest świetną sąsiadką, bo ona ciągle pracuje, więc ciągle jej nie ma.
Pozdrawiamy takich sąsiadów i pozdrawiamy Julkę.
Pozdrawiamy Julkę. Cudownie z nią mieszkać, tak. I cudownie z nią pracować, naprawdę. E, potrafi powiedzieć swoje zdanie, ale też naprawdę mega czuje kamerę i to każde zdjęcie jest udane.